Siemaneczko, siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, bardzo was miło mi powitać w kolejnym odcinku Arenkowania. Zbliżamy się do setnego odcinka. Mam nadzieję, że już na start zostawiliście łapeczkę, zostawiliście jakiś komentarz, zostawicie po filmie ze swoją oceną. Ostatnio przegraliśmy z meczyk, nie powiem, że nie, bo przegraliśmy dość dosadnie. Oj, mamy bardzo ciężką parę, bo gramy fortecą na Inferno. No ale trudno się mówi, że się dalej. Tamten mecz był nie do wygrania, patrząc na to, co przeciwnik miał, przynajmniej mogliśmy sobie builda zobaczyć, co było w miarę bardzo spoko. Ja już widzę pewien pomysł na tą grę, nie będę się nad nim długo zastanawiał. Już widzę pomysł na tą grę po prostu i tą zagramy, no trudno się mówi. Może się uda, może się nie uda, gramy na w sumie Inferno. Fajne w sumie przywołanie jest, nie powiem, że nie. Smoczej siły, nietykalności, kontroli i szarży. Ja tu też spoko. W ogóle zmienią się wiele rzeczy, już w tym tygodniu pewnie nowa wersja wejdzie. Ingvar jest potężnym gościem. Przywołanie na starcie? No raczej nie, no. Zagramy typowy buildzik w sumie. Z odpornością. Też jeszcze runy wiadomo, runy to są klucz w sumie. Machiny, no i atak musi być, nie? No i atak musi być, mamy ulepszone to. Mamy po prostu machiny i spróbujemy to jakoś przetrzymać się, nie? Może się jakoś mniej więcej uda. Potrzebujemy jeszcze do tego ataku. To najpierw potrzebujemy do tego ataku. Łucznictwa potrzebujemy. Potrzebujemy zdolności z tej zdolności potrzebujemy machiny runiczne, czyli potrzebujemy doskonałe runy, nie potężniejsze runy. To spróbuję to teraz znaleźć.
Premium to znacznie więcej niż tylko muzyka. To muzyka bez przerw na reklamy. To swoboda odtwarzania na żądanie, nawet na urządzeniach mobilnych.
Doskonałe runy, tak, potrzebujemy.
To tryb offline, czyli radość słuchania ulubionych kawałków, gdziekolwiek jesteś.
Dokładnie. Okej.
To pomijanie bez limitu i całkowita kontrola nad muzyką na każdym urządzeniu.
Super, super, super. Dobra, no lećmy do przodu.
Wskocz z powrotem do premium. Dotknij baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Machiny runiczne super. Ochrona super. Odporność super. Obrona super. Lepsza znajomość run super. Polska znajomość run super. Oraz oświecenie na podstawce super. Tak naprawdę dał mi fajne staty. 0 ataku, 0 wiedzy. Ale trudno się mówi, żyje się dalej. Jest coś takiego, sporo defa. Są machiny, z machinami jest jakieś odporności są, siły czarów. Namiot może nam dużo dać. Pójdziemy w lewą ścieżkę, bo buildzik jest spoko, zawsze możemy się z nim bić po prostu, tak czy tak. Trochę inicjatywa nam spadnie, no ale dobra, lecimy do przodu. To jest tylko arenkowanie, więc tutaj nie ma jak najbardziej co się przejmować i co się zastanawiać nad jakimiś tam szczególikami, nie? Gramy bardziej na luzaku, też nie chcę specjalnie długo grać. Ale powiem wam, że w sumie jest tutaj co nieco fajnych rzeczy. Nie powiem wam, że nie. Powiem wam, że nie. Ta ścieżka, znaczy inne były, ale stwierdziłem, widzę to, idę to, nie? To tak jestem trochę czasami. Load jest bardzo spoko, nie? Bo by nam ochronił nas. Siła czarów, no w ogóle nie jest potrzebna, na przykład ten artefakt. Bo i tak nic nie mamy. Balista będzie taki blowata, że się będzie w pale nie mieścić. Mamy też runę egzorcyzmów, ani żadnej odporności, więc to też jest nie za przyjemne. Gdybym mógł łatwo mnie pokonać i brakuje mi tego szczęścia z tą odpornością. Szczerze wam powiem, że mi naprawdę bardzo tego brakuje do tego buildu. Żeby cokolwiek z niego zrobić, nie? Dajmy na to mieć szczęście z odpornością. Chyba pójdę środek jednak. Nie wiem, co tam będzie w prawej ścieżce, ale może coś znajdziemy tutaj ciekawego, co nam oświecenie, magię zniszczenia. W sumie ani oświecenia, ani tego nie chcę. Wywalam to wszystko w cholerę. Potrzebuję szczęście dostać. Szczęście. Dobra. Okej, unik, co ja tutaj dostałem? Def. Szczęście żołnierza, potężniejsze runy. Jest duża szansa na odporność na magię. Dobra, super. Zawsze to jest jakaś szansa, że dostaniemy.
Okej, no i szczęście krasnoludów. I dla mnie build jest bardzo fajny. Dla mnie build jest bardzo w porządku. Tak naprawdę jesteśmy trochę kiblem ogólnie rzecz biorąc. Ale build jest bardzo fajny. Spoko buildzik jest, ja tak sądzę, nie wiem jak wy, możecie dać znać w komentarzu, ale mi się osobiście podoba taki buildzik. Przyjemnie to wygląda, mniej więcej, nie? Mniej więcej to wygląda przyjemnie. Dobra. Dobra, dobra, zupa z bobra, wiadomo, bierzemy ciebie, bierzemy ciebie, bierzemy ciebie. Tutaj wiadomo, władcę płomieni, tutaj Dawa łuska to i tak bez większego znaczenia, wam powiem, chyba w tej bitwie. Znaczy ile masz defa? 54, 4, a to będą męczyć te ognie, go to lepiej ciebie. Tutaj z łapą ciebie raczej tak z wyniszczającymi, tak czy tak warto bardziej zaryzykować. Tamten przesuwacz też jest spoko, można postawić pod kulkę czy pod coś. Tutaj krzyżowy ogień, czy jednak strażnik runów, ma więcej strzałów w razie czego. Tutaj ciebie. No i tutaj wiadomo ciebie, koksa nad koksami, no i zobaczymy, czy ostujemy z tym buildem. Nie będzie więcej jakby to powiedzieć rzeczy, bo nie mamy za bardzo. Jak szczeli, w razie czego ty walniesz kulą. Krzyczymy jakieś wózki, potem będziemy mogli strzelać z bliska. Mamy dwie kule w razie czego. Mechaniczny smok. Dobra, no to tyle, nie? Balista jest słabusia, naprawdę. Balista będzie naprawdę niedużo biła. Znaczy, ale za to namiot będzie nas bardzo często leczył. A, namiot będzie nas leczył. W sensie nie będziemy go wybierać tak jakby. Mogłem to w sumie zrobić trochę inaczej, teraz się zastanawiam, żeby po prostu mieć zamiast trójstrzałowej balisty namiot. Bo to by bardziej zajebiste w sumie. Ale w sumie 4 razy i tak strzelę, nie? Mimo że to nie będzie dużo biło, to i tak będzie biło, nie? Dobra. Idziemy do bitwy. A i tak coś będzie biło, nie? A w sumie włóżmy sobie, mamy skoro jest wskrzeszenie umarłych mamy, to zawsze może nam się udaje rzucić. No i dobra. 8-4, no takie staty nam dało, ciulowe jak zwykle, zamiast dać znowu... Ła. Czasem tak jest po prostu. To piekielne ognie, z teleportacją będzie chciał nas wyciągać. Okej, zrozumiałe, w sumie podstawowa taktyka, dobra. Lecimy dalej. Ja to szybko gram, bo to ma być dla was fajne i przyjemne, a nie upierdliwe i męczące. To ma być fajna dla was przygoda, fajny meczyk, żeby coś się działo. Mam nadzieję, że się coś dzieje fajnego. Arenkowanie właśnie weszło dzisiejsze. 15, 5, 8, 9, 0 szczęścia, dobra, będzie wyciągarka ze mnie na pewno.
Będzie wyciągarka ze mną. Będzie mnie wyciągać chciał, mnie brać. A może jakoś to wyciśniemy. Dobra, na ciebie tutaj. To tylko te cztery pola i tak zajmuje. Będzie chciał mnie ściągać, to mnie będzie. Może coś odprzemy, może nie, dobra. Jolo. Jolo, jolo, jolo. Dobra, z tej strony się ustawił, więc spoko. Nie będzie dość mocno strzelać, to nie jest przyjemne. Ale to i tak dostanie, nie? Kalnięcie many to tam i w nosie, szczerze wam powiem, to mam. Dobra, te pieski trzeba poobijać. Nawet ta balista coś tam bije, nie? To nie jest tak, że nic nie bijesz. Że nic nie bijesz. Fajnie tam stoi w kupie, pod tą kulę mi fajnie stoi. Naprawdę mi tam fajnie stoi pod tą kulę. Chyba raczej się nie roztyguje. Nie roztyguje się, bo bramuje się na spokojnie. Będzie chciał mnie potem wyciągać. Ciekawe, czy mój namiot coś będzie leczy, bo ile on bez namiotu? Mistrzowa balista coś tam robi, nie? Namiot też mi zwiększa siłę. Czemu tak podszedłeś nie za blisko, tak trochę powiem wam średnio. Dobra, super. O, czar odparty. U, nieprzyjemnie. Ale poszło ich jest bardzo dużo. Kula zimna jest, dobra. Czyli jest zniszczenie. Dobra, trudno. Tam nie będę się tego jakoś specjalnie martwił. Runa nietykalności tutaj na spokojnie wchodzi. XD. XD! Dobra, let's... Okej. Spoko. Spoko loko. Trochę to nie wyszło nam. No ale trudno się mówi, żyje się dalej. Dobra. Daliśmy. Tego przynajmniej mocno walniemy. Dobra, walniemy cię z pełnej bidy. Tam to nie fajnie, że mi z minus moralował, nie? To się nie jest za silne. Dobra, runa nietykalności. Def. Że właśnie oni... Jeden minus morala mam, serio, to jest wow. Dobra, przynajmniej mi tu podszedł.
Balista i tak tak mocno nie oberwie, nie? Ale zbicie na przykład już, wiecie, tego na przykład z pełnej strzały mi pasuje. Super. Okej. Balista ma 22 punkty życia. Jeszcze raz zdąży strzelić. Spoko. Dobra, ciebie się pozbądźmy. XD. Co to się A minus 4 morala mam w sumie przez tą wabinę tutaj. Dobra. Muszę się bić, nie? Ja mam co czekać. Dobra, coś tam nie bijesz, nie? Okej. Pudło teraz weszło, widzieliśmy. Dobra, bijemy go jakoś dużo. Uuu, to był błąd! Ależ to był błąd naszego zawodnika. Czekajcie, muszę się mądrze postawiać. Kurwa! <laughs> No nie! No bez jaj! No bez jaj, no. Namiot też mnie rozpierdolił, ale po prostu bez jaj. Po prostu bez jaj to było. Dobra, trzeba tego gościa zapierdolić stąd, bo nie będzie nam tutaj to nas zabija po prostu. Dobra. Kradnięcie many to tam nie problem jest, nie? Jak się nie ruszy, to zabije to po prostu. Masakra.
Playlista Home Office. Najlepsze utwory, przy których
Nie, bo tak się po prostu nie da grać, że mam minus morale. Okej.
Muszę uważać na tą 15. No mi teraz dojdzie. Nie dojdzie mi. Ładnie mu oddałem. To nie jest tak, że ja nic nie biję, nie? Dobra, uda mi się tu zostawić, więc my teraz na spokojnie runą tykalności wchodzimy tu. Wybijemy tego psa, mi się wydaje, na razie. Okej. Dobra, super. Pudło weszło. Dobra, mi się wydaje, że muszę spróbować to. Bo ryzykowne, nie? Ale musiałem. Dobra, teraz mam przynajmniej moralsę na plusie. Okej, dobra, ściągłeś mi kontrę, zrozumiałe to jest. Pudełko teraz weszło, super. Ty polecisz potem do tamtej babeczki. Dobra. Na smoczej siły, runa piorunowładna. Teraz spróbujmy. Znaczy szczęścia mam. Dwa szczęścia jeszcze mi nie weszło, ja już nieraz weszło. Dobra, bo ten jest zmęczący, ale my na spokojnie sobie runy nietykalności też zrobimy. Dobra. Super. Okej, dostęp mi do jednostek strzelającego dostarczył. Spoko, nie szkodzi. Nie szkodzi, bo ten mu też odda ładnie. To nie jest tak, że on nic nie bije. Trzymka teraz poszła. My zbijamy kolejnego diabła. Super. Pudło weszło, czyli teraz wejdą obrażenia. Okay, 12 piesków mi to jeszcze wejdzie. I ten, dobra. Nie mam runy skrzeszenia, nie? No też tak jest. Dobra, kradnijmy. Super, ukradłeś, mam nadzieję. Ten jak przypierdoszy tego z 94, to będzie szok. Wypierdoszył mnie stamtąd. No dobra, no to trudno się mówi, że się dalej, nie? Ja tutaj runę magicznego kradnięcia biorę. Bo muszę go ukraść. Okej, super, czyli tobą nie strzelę. Ognia to tam średnio bijesz, nie? Ale... Nie, na przyszłość to damy, nie?
Dobra. No z tyłu w sumie mógłbym ich walnąć. Dziewiątkę, ósemkę. Z przodu bez sensu w sumie. Dobra, tam niech będzie. Git. Okej. Ośmiu nie ma dużo, nie? Ale oni w sumie zablokują tego strzelaka tam z tyłu. Tylko tą piętnastkę też mi się nie uda. Też jak stąd wyjdę, nie? No to mi dojdzie do znamia potępionych. Dojdzie mi wtedy do tej jednostki, a ja tą jednostkę muszę za wszelką cenę chronić. Tak też będziemy robić. Tak też będziemy robić. Sobie już nie okradłem wytrzymki, nie? Ile ta wytrzymka trwa? Dobra, super. Mamy zajebiście. Okej, dobra, ty jesteś ten. Ten mi mógłby zginąć tak naprawdę, mi by to nie przeszkadzało. Nawet mi to byłoby na rękę, jakby on tu zginął. A nie zginie mi, to trochę problem. Tutaj to i tak mi nic nie zmieni, żadnej nietykalności. Dobra, bierzmy to. Okej, ukradliśmy sobie wytrzymkę. Jak najbardziej. Znamię mi przerzucił, spoko. Tego to bez sensu, tego muszę zacząć bić z łapy. Dobra. Okej, spoko. Boli, boli. Powiem, że nie. Jesteś dość daleko stosunkowo. A w sumie to nie bijesz mnie dużo, nie? Ja mam jeszcze jedną koncepcję, nie? No spokojnie ją sobie zaraz zrobię. Kitram. Nie wiem, czy był dobry pomysł bicie cię. No z minus moralowałeś, teraz na -1 moralu, no to jest naprawdę przykre. Tą czternastkę musimy się jakby schować.
Okej. Okej, schowajmy się tu. Okej, zabiłeś mi z łapy, spoko. Z tymi w ciebie wchodzisz, nie? Ale pudło weszło akurat, super. I mi się pod kulę ustawił. Rzucimy kulą teraz. A spokojnie, no wszystko pod kontrolą jak na razie jest. O, ale super. Ojejej, ale super mi to wyszło, o kurwa. Wiem, że to zaboli. Dobra. Ten pójdzie jakby z tej strony i próbuje runą szarży przebiec do tamtej babeczki z tyłu. Dobra. Okej, tamten zginę. A nie zginął, dobra. Może akurat wejdzie.
Dobra, weszło. Cały czas odpiera, nie? Wózek trzeba było dawno zniszczyć, tak to mnie cały czas bezkarnie strzela. Dobra, pudło było. Cały czas czar odparty, nie wiem, co on się upchał z tym. Dobra. Ten się potem ruszy. Okej, super. Nie mam runy ciebie. 34. Wydaje, że się to uda ugrać. Dobra, 4 mniej. Dobra, biegniemy. 14. No ja bym tam nie biegł, to i tak go raczej klepnę. O, bo to odchodzi zasraństwo cały czas. Boom. Wygraliśmy to. GG. Dobry meczyk był. Daliśmy rodę. Daliśmy rodę, kurwa. Daliśmy rodę.
Super, GG. Te minus morale to mnie prawie porobiły, ale udało się. Jest, dzięki za oglądanie. GG. Miał strasznie dużo odporności. Co on to miał? Miał to, miał minus moral. Miał to. Fajny miał zestawik w sumie. Dzięki za gierki, dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku w niedzielę. Mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę, komentarz. Fajnie się bawiliście. No i cóż. Życzę wam dobrego wieczoru, dobrego czwartku, miłego weekendu i do zobaczenia. Bye bye!